Cześć i czołem, dzisiaj pełnoprawna Sony Xperia Z3. Częstotliwość wydawania nowych flagowców przez Sony pretenduje do obowiązku przedstawienia światu coraz to lepszych urządzeń. Nie chodzi tu tylko o zmianę podzespołów na nowsze, ale również o funkcjonalność urządzenia i nowe opcje w systemie. Xperia Z2 nie przyniosła zbyt dużej ilości innowacji, dlatego spoglądam na Z3 z nieco większymi wymaganiami. Jak to się skończy? Jaka końcowa ocena znajdzie się na koncie Z3? Sprawdźmy. Patrząc na wszystkie generacje Zetek, muszę powiedzieć, że to właśnie Z3 najbardziej przypadła mi do gustu. Pamiętajcie, mimo że w nazwie pojawia się cyfra 3, to jest to czwarta generacja. Pierwsze dwa modele miały bardzo ostre obudowy, które wrzynały się użytkownikowi w dłoń. Z tego względu komfort użytkowania nie był zbyt wysoki i z utęsknieniem wspominałem obłe Samsungi. Po tych kilku generacjach Sony postanowiło nieco zaokrąglić ranty swojego flagowca. Do Z2 miałem jeszcze pewne zastrzeżenia, ale trójka jest idealna. Delikatne ścięcia oddają charakter telefonu, w dłoni leży on wyśmienicie, a do tego nadal posiada taki zadziorny wygląd. Tak jak Z3 Compact, większa Zetka posiada wzmocnienia na rogach. Ma to oczywiście chronić telefon przy upadkach na ziemię. Kolor tych elementów jest nieco ciemniejszy od reszty obudowy, przez co traci się wrażenie monolitu i jedności konstrukcji. Może Sony chciał zaakcentować nową technologię? Jestem obojętny wobec tej nowości. Spoglądając na boki testowanego dzisiaj modelu, można wspomnieć sobie test Xperia Z3 Compact, która na bokach miała, jak to mówiłem, kisielowe wstawki. Na całe szczęście większa wersja jest dużo bardziej elegancka. Plastik został zastąpiony metalem i to nie byle jakim. Idealnie wygładzony matowy syntetyk podczas kontaktu z dłonią daje świetne odczucia. Tył został pokryty szkłem Dragon Trail, a co ważne, Sony tym razem zrzekło się ulepszenia swojej słuchawki beznadziejną folią ochronną, która zamiast zapobiegać rysom jeszcze bardziej do siebie przyciągała. Mój egzemplarz testowy na rewersie posiada kilka nieznacznych ubytków, które na ogół nie są widoczne przez wiecznie zabrudzone szkło. No niestety czarna wersja strasznie się natłuszcza, w tej opcji jest to szczególnie widoczne. Pocieszenie z tego takie, rysy na tylnej pokrywie prawie są niewidoczne, bo zanim się do nich dokopiemy, należy uprzednio wyczyścić całe plecki. Pewnie ze względu na to, że ostatnio testowałem same małe telefony, Z3 była dla mnie bardzo dużym smartfonem. W rzeczywistości wcale tak nie jest, bo jej wymiary pasują do prawdziwego flagowca. Telefon pomimo obecności dużego wyświetlacza wcale nie jest takim grzmotem. Ekran zajmuje 74% frontu, co świadczy o bardzo dobrym zagospodarowaniu przestrzeni.
W akompaniamencie 152 gramów smartfon wypada całkiem nieźle. Do tego 7,3 mm grubości i w rezultacie otrzymujemy przyjemnie leżący w dłoni, wygodny w codziennym użytkowaniu telefon. Wspomnę jeszcze o spasowaniu elementów i jedziemy dalej. Tak więc w tej kwestii Z3 nie ma czego się wstydzić. Wodoodporność obliguje do spójności i obudowy i pewnej klasy urządzenia. Nic tu nie może się ruszać, przemieszczać bezwładnie, skrzypieć czy trzeszczeć. Nawet gdy złapiemy bardzo mocno telefon obiema dłońmi i będziemy go szarpać, to i tak nie usłyszymy żadnych odgłosów. Przed chwilą wspomniałem o wodoodporności. Sony Xperia Z3 korzysta z certyfikatu IP68, który pozwala nam na pełne zanurzenie telefonu do 1,5 metra w słodkiej wodzie przez 30 minut. To jest oczywiście dolna granica, ale z doświadczenia innych zagranicznych blogerów wiem, że Xperia spokojnie wytrzymują nawet godzinę w takim stanie. Wodoodporność to nie lada bajer, trzeba powiedzieć, bardzo przydatny. Ze względu na wodoszczelność niektóre porty na obudowie zostały zasłonięte zaślepkami. Przykładem może być złącze microUSB umieszczone na lewej krawędzi. Obok niego znajdziemy złącze do dokowania i miejsce do podpięcia smyczy. Przeciwna krawędź skrywa slot na kartę microSD i nano SIM, włącznik oraz przyciski regulacji głośności wraz ze spustem migawki aparatu. Wszystkie te klawisze są bardzo dobrze wykonane, aczkolwiek są wyczuwalne luzy, co nie przystoi w tej półce cenowej. Na szczęście do ich pracy nie mam zastrzeżeń, nigdy mnie nie zawiodły, gdy w pośpiechu szukałem jednego z nich. Góra smartfona została przewidziana na mikrofon i złącze jack 3,5 mm. Co dziwne, również w jacku pojawiają się luzy i gdy umieścimy w nim wtyczkę, bywa, że telefon rozłącza nam słuchawki. Dopiero gdy pokręcimy trochę kablem w okolicy portu, możemy zauważyć, że wtyczka nie jest wystarczająco stabilna i delikatnie się chybocze. Takie wtopy są niedopuszczalne. Na dolnej krawędzi znajdziemy... Ups, tutaj nic nie ma. Jak na każdym smartfon przystało, z tyłu jest oko aparatu w przypadku Xperia Z3 o rozdzielczości 20,7 megapiksela z diodą LEDową. Przód przedstawia się bardzo elegancko. Głośniki stereo są idealnie wtopione w szklaną obudowę, przez co nie rzucają się mocno w oczy. Nie zabrakło tu czujników światła zbliżeniowego, kamerki do wideo rozmów o rozdzielczości 2,2 megapiksela oraz diody powiadamiającej. Ekran o przekątnej 5,2 cala i rozdzielczości Full HD jest jeszcze lepszy, jeszcze jaśniejszy i jeszcze piękniejszy od poprzedniej wersji. Zagęszczenie pikseli jest identyczne co w Z2, 442 jednostki na cal, idealny wynik. Taka decyzja Japończyków powoduje, że obraz jest nienagannej ostrości, a i bateria nie będzie zbyt mocno obciążana wysoką rozdzielczością ponad Full HD. Nie rozumiem decyzji innych producentów, którzy pakują na siłę w ekran jeszcze większe zagęszczenia pikseli. To zwyczajnie nie ma sensu.
Xperia Z3 powala swoimi kolorami. Ekran LCD IPS Trilumino dostarcza fenomenalnych, żywych barw, a co mnie mega ucieszyło, pierwszorzędną głębię czerni. Ekran jest genialnie wyciemniony i gdy włączymy wyświetlacz z ciemną tapetą, nie wiemy, gdzie rozpoczyna się krawędź ekranu. Biel nie jest aż tak rewelacyjna, mimo to nie można na nią narzekać. Prawie 600 kandeli na metr kwadratowy już nam mówi, jak jasny jest wyświetlacz Zetki. W sumie to jego czytelność jest bezbłędna. Na naszej planecie nie spotkacie warunków, które zmiotłyby z powierzchni Ziemi Z3. Chyba dopiero na Merkurym Xperia Z3 nie da sobie rady. Tak już całkiem poważnie, testowany dzisiaj model w terenie sprawuje się wyśmienicie. Po wtopie w Z2 z kątami widzenia można zaobserwować progres i powrót do poprzedniej jakości. Nowy flagowiec Sony szczyci się świetnymi poziomami czytelności. Niezależnie w którą stronę wychylimy nasze urządzenie i o jaki kąt, to i tak otrzymamy bardzo podobny kontrast i jakość obrazu, oczywiście wręcz identyczny, co przy patrzeniu bezpośrednio na ekran. Podzespoły Xperia Z3 prezentują się bardzo podobnie co w Z3 Compact. Jedna główna różnica w postaci 3 GB pamięci RAM pokazuje, że to jednak większy brat jest czołowym smartfonem Sony. Na pokładzie znajdziemy czterordzeniowy układ Qualcomm Snapdragon 801 o taktowaniu 2,5 GHz wraz z Adreno 330. Co można powiedzieć o takim zestawie? Wysokie osiągi, szybki układ gwarantujący użytkownikowi bardzo sprawne działanie smartfona. Dla użytkownika przewidziano 16 lub 32 GB pamięci w zależności od wersji. Z grami ten telefon nie będzie miał żadnych problemów. Sony wsparło Z3 technologią PlayStation 4 Remote Play, która pozwala nam grać w gry przeznaczone dla PlayStation 4 prosto na naszym smartfonie. W ofercie Japończyków można znaleźć gadżet w postaci DualShock 4, który jest swoistym padem podłączonym do naszego smartfona. Dla graczy Xperia Z3 jest genialną propozycją. Oby tylko nie zabrakło nam szybko energii w telefonie. O ten aspekt dba bateria o pojemności 3100 mAh. Według producenta pełne naładowanie smartfona ma nam pozwolić na 130 godzin ciągłego słuchania muzyki, 16 godzin rozmów telefonicznych i 920 godzin czuwania w łączności UMTS. W skrócie, akumulator spokojnie wystarcza na ponad 2 dni średnio intensywnej pracy. Gdy będzie nam brakowało prądu w urządzeniu, można włączyć tryb ekstremalnej oszczędności energii, który kilkukrotnie wydłuża nam czas działania. Sony Xperia Z3 jest wyposażona w Androida 4.4.4, który obowiązkowo musi doczekać się aktualizacji do wersji 5.0. O interfejsie wiele mówić nie będę, bo po raz kolejny musiałbym się powtarzać. Telefon działał podczas testów zawsze bardzo szybko, stabilnie, nigdy się nie zawieszał.
Raz czy dwa wyskoczył błąd o problemach w aplikacji, ale to już taki androidowy standard. Launcher pozwala nam na zmianę kilku elementów, np. belki z powiadomieniami czy motywu. Jest to niewielka ilość w porównaniu do LG, jednak mi to przy tak dobrym urządzeniu nie przeszkadza. Pod względem muzyki Xperia Z3 złym telefonem nie jest, ale gdy zacząłem ją porównywać do One Mini 2, to niestety zewnętrzne głośniki stereo blado wypadały. Dźwięk nie był aż tak spójny, zdarzały się lekkie wpadki w górnych partiach i do tego momentami pojawiał się dziwny pogłos. Oczywiście mówię to w odniesieniu do mniejszego flagowca HTC. W innej koloracji muzyka wypada świetnie, w końcu jest to telefon ze stajni Sony, a to już do czegoś zobowiązuje. W moim zestawie testowym zabrakło niestety słuchawek, szkoda. O fotografiach chciałem powiedzieć, że są arcydobre, ale fotki niestety stanowczo mnie rozczarowują. Porównując Galaxy S5 z Z3, odnosi się wrażenie, że nowy flagowiec Sony cofa się w rozwoju. Fotki robione w teoretycznie dobrej rozdzielczości w praktyce wypadają tak sobie. Owszem, kolory są odpowiednio zachowane, ale już przy drobnym przybliżaniu widać ziarno na zdjęciach. Do tego bardzo wolna migawka aparatu, dłużące się w nieskończoność nastawianie ostrości, nie pozwala robić dynamicznych zdjęć. Do pstrykania fotek w trybie makro nie mam zastrzeżeń, ale wszystko, co zwiąże się z ruchem, sprawia duże problemy Z3. Filmy również zawodzą. Problem z ostrością bardzo doskwiera, telefon momentami zupełnie nie wychwytuje punktów ostrości, pomimo że zmieniałem pozycję aparatu, aby ułatwić to urządzeniu. Mdłe filmy to nie to, co użytkownik oczekuje. Nagrywanie w 4K nie rekompensuje nam tego. Na obronę Sony jest wiele trybów fotografowania, to jest na pewno świetny bajer. Zdjęcia imitujące efekt głębi w lustrzance na duży plus, możliwość wykonywania fotografii z dwóch aparatów naraz robi wrażenie. Jest sporo takich opcji, ale przy kijowej jakości zdjęć jest to po prostu tylko interesujący dodatek. Wspomnę szybko o nowej opcji w albumie. Od teraz możemy przesyłać zdjęcia do chmury Sony, w której znajdziemy 5 GB do wykorzystania. Oglądanie filmów na doskonałym ekranie jest czystą przyjemnością. Miła dla oka aplikacja wideo potęguje te doznania. W końcu nie musimy szukać żadnych zamienników, bo obsługiwane formaty zadowolą nawet najbardziej wymagającego użytkownika. Przeglądarka internetowa pokazuje, jak ważną rolę spełnia ona w telefonie. Bez niej nie wyobrażam sobie życia, bez jej szybkości nie wyobrażam sobie funkcjonowania, a niestety czeka mnie przesiadka na kolejny testowany telefon. Gdy sobie o tym pomyślę, aż robi mi się smutno i jestem zmuszony do korzystania z chusteczek. Takich usług internetowych dawno żaden smartfon mi nie oferował. Na Z3 treść śmigają, fruwają, szybują, aż ciężko dobierać kolejne przymiotniki. Jest bezbłędnie, a więc obłędnie. Mając do wyboru laptopa i Xperia Z3, bez zastanowienia sięgam po dzisiejszego flagowca. To jest jakość, którą oczekuję po smartfonach stworzonych do surfowania w sieci.
Podsumowując, Sony Xperia Z3 jest smartfonem bardzo bogatym w funkcjonalności. Japończycy nie wystrzegli się kilku podstawowych błędów nieprzystających do czołowego urządzenia. Słaby aparat na ogromny minus. Co prawda pierwszego miejsca na koniec roku na pewno nie będzie, ale Xperia Z3 mogę wystawić wysoką notę. To tyle z mojej strony, dziękuję Ci bardzo za wytrwanie do końca odcinka. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze kanału, to nie zwlekaj, bo przepadną Ci inne testy ciekawych smartfonów i tabletów. Jeżeli masz pytania, jakie urządzenie wybrać, to kieruj je do mnie i do innych smartfonowych pomocników zgromadzonych na moim Facebooku podanym na końcu filmu, jak i w opisie. Każdy chce kupić jak najkorzystniej sprzęt elektroniczny, dlatego możesz skorzystać w opisie z wyszukiwarki najciekawszych ofert. Jeżeli chcesz być na bieżąco z technologicznymi sprawami, to zapraszam na moją nową stronę www.mobileo.net, gdzie można będzie również przeczytać testy innych ciekawych urządzeń. Oczywiście zachęcam do odwiedzenia mojego Instagrama oraz zostawienia motywującej łapki pod filmem. Cześć i do następnych odcinków.